Zaprezentowane w filmie doświadczenia wymagają zachowania środków ostrożności i wiedzy. Mogą je wykonać jedynie osoby dorosłe. Drodzy widzowie, 28 lutego 2020 roku opublikowałem swój pierwszy film na YouTube. Mówię o tym, ponieważ niedawno liczba osób subskrybujących mój kanał przekroczyła 1000, a łączna liczba wyświetleń moich filmów przekroczyła 100 tysięcy. Mówiąc dokładnie, jest to teraz 1100 subskrybentów oraz 105 tysięcy wyświetleń, za co bardzo chciałbym Wam podziękować. Myślę, że jest to dobry moment na kilka słów podsumowania mojej dotychczasowej działalności na YouTube. Kiedy publikowałem pierwszy film, to szczerze mówiąc nie miałem żadnego planu co do dalszego rozwoju swojego kanału. Nawet nie wiedziałem, czy nagram jeszcze coś więcej. Pomysł na to, aby w ogóle zacząć tworzyć filmy, wziął się stąd, iż doszedłem do wniosku, że doświadczyłem kilku ciekawych rzeczy w swoim życiu, o których mógłbym opowiedzieć. Mam tutaj na przykład na myśli swoje liczne podróże i od tego właśnie się zaczęło. Pomysły na kolejne filmy pojawiały się z biegiem czasu. Ich tematyka dotyczy właśnie wyżej wymienionych podróży, języka angielskiego, zdrowego stylu życia, gotowania, a także chemii. Są to tematy, które mnie interesują lub z którymi jestem związany poprzez wykształcenie i pracę zawodową. Może tutaj od razu wyjaśnię, skąd u mnie połączenie anglistyczno-chemiczne. Z wykształcenia jestem magistrem filologii angielskiej, ukończyłem także studia podyplomowe z tłumaczeń specjalistycznych oraz zdałem egzamin TOLES Higher. Jest to egzamin ze znajomości języka angielskiego z zakresu prawa. Jednak moja przygoda z językiem angielskim rozpoczęła się tak od razu. W liceum byłem w klasie biologiczno-chemicznej, maturę zdawałem z rozszerzonej chemii biologii, następnie studiowałem weterynarię, jednak tych studiów nie ukończyłem. To był taki roczny epizod. Po rozstaniu z weterynarią, jedyną rzeczą, której żałowałem, to była ilość pracy i trudu, którą musiałem włożyć, aby w ogóle tam się dostać, ponieważ mój rocznik był wyżem demograficznym, a wówczas w Polsce były tylko 4 wydziały medycyny weterynaryjnej i na jedno miejsce przypadało około 12 osób. Kolejnym kierunkiem studiów była właśnie filologia angielska i to było to, co naprawdę mnie interesowało. Wtedy nie spodziewałem się już, że ta wiedza z chemii jeszcze kiedykolwiek mi się przyda. Jednak po 14 latach w szkołach, w których pracowałem i nadal pracuję jako nauczyciel języka angielskiego, zaistniała potrzeba zatrudnienia nowego nauczyciela chemii i ja zdecydowałem się podjąć to wyzwanie. Musiałem jeszcze tylko ukończyć studia podyplomowe w tym zakresie, ale było to praktycznie odświeżenie wiedzy z przeszłości. I w ten sposób nauczam teraz dwóch przedmiotów, czyli języka angielskiego i chemii, i stąd też właśnie chemia w moich filmach. Ja chemię uważam za bardzo ciekawy przedmiot, chętnie jej nauczam i także chętnie ją wykorzystuję w swojej twórczości. Ogólnie mówiąc, zawsze starałem się i staram, aby z moich filmów można było dowiedzieć się czegoś pożytecznego, aby można było czegoś się nauczyć lub chociaż coś ciekawego zobaczyć. Chciałbym publikować więcej i częściej, ale YouTube i nagrywanie filmów to jest tylko moje hobby i na co dzień muszę przede wszystkim poświęcić się pracy zawodowej. A uwierzcie mi, że tworzenie filmów w pojedynkę jest naprawdę czasochłonne i pracochłonne. Weźmy na przykład pod uwagę mój ostatni film Odlotowa chemia. Trwa on około 4 minut i przygotowanie takiego materiału zajmuje mi około 2-3 tygodni.
Staram się także rozwijać, jeśli chodzi o sprzęt i umiejętności. Moje pierwsze filmy powstawały przy użyciu telefonu komórkowego i najzwyklejszego mikrofonu krawatowego. Z biegiem czasu zacząłem inwestować w bardziej zaawansowany techniczny sprzęt i myślę, że dzięki temu poprawiła się jakość obrazu i dźwięku w moich filmach. Jeżeli chodzi o mój warsztat filmowca, tak jak już wiecie, w październiku rozpocząłem kurs montażu filmowego w Poznaniu, który to kurs ukończę teraz w czerwcu. Kiedy tworzę swoje filmy, to zawsze staram się w miarę możliwości, aby były one na przyzwoitym poziomie. Nigdy nie robię tego na przysłowiowym kolanie i naprawdę zależy mi na jakości. Jednak nie zawsze mi to wychodzi, jakbym sobie życzył i zdaję sobie sprawę, że jest w tym sporo niedociągnięć. Niekiedy wynika to z braku czasu, zmęczenia, a niekiedy po prostu z braku wiedzy i umiejętności. Pewnych rzeczy nie przeskoczę. Przy profesjonalnych produkcjach pracuje wiele osób. Te osoby są odpowiedzialne za poszczególne elementy, z których składa się film, czyli na przykład obraz, dźwięk, światło, montaż, gra aktorska itd. Ja natomiast robię to wszystko sam. Weźmy pod uwagę na przykład filmy Magiczna Chemia i Magiczna Chemia 2. W tych filmach pokazałem łącznie 9 doświadczeń i sam musiałem przygotować zaplecze laboratoryjne, odczynniki, przeprowadzić doświadczenia i jednocześnie obsługiwać sprzęt do nagrań. Nie chcę liczyć nawet, ile razy musiałem zdejmować i ponownie zakładać rękawice laboratoryjne, aby gdzieś czasami nie ubrudzić kamery. Na szczęście często pomaga mi moja siostra Łucja, za co bardzo jej dziękuję. Jak mogliście również zauważyć, ostatnio w moich filmach zaczęli pojawiać się goście. Mowa tutaj o neurochirurgu Piotrze Borowskim oraz producencie reklamowym Jerzym Przypku. Jednak Piotr i Jerzy nie są pierwszymi osobami, które poprosiłem o wspólne nagranie filmu. Przedtem byli to przedstawiciele także bardzo ciekawych zawodów. Niestety wtedy nie udało się tego sfinalizować, nie każdy dobrze czuje się przed kamerą i należy to uszanować. W każdym razie już od dawna planowałem uatrakcyjnić swoje materiały poprzez zaproszenie gości, lecz jak widzicie, nie jest to takie łatwe. Właśnie Piotr i Jerzy są pierwszymi osobami, które pojawiły się w moich filmach i za to bardzo im dziękuję. Dodam jeszcze, że Piotr, podobnie jak ja, pasjonuje się nagrywaniem filmów i bardzo mi pomaga przy naszych wspólnych projektach od strony technicznej, jak i reżyserskiej. Konwencja filmu Rozmowa z neurochirurgiem Reaktywacja była jego pomysłem i także on napisał dialogi. Często słyszę pytanie, ile zarabiam na YouTube. Nic nie zarabiam. Tak jak wcześniej wspomniałem, nagrywanie filmów jest moją pasją i nie robię tego ze względów finansowych. Inni interesują się wędkarstwem lub motocyklami, natomiast dla mnie ta forma spędzania wolnego czasu jest ciekawa. Poza tym przy mojej dość niewielkiej częstotliwości publikowania filmów to byłyby naprawdę jakieś grosze. Jednak nie wykluczam, że być może kiedyś w przyszłości poproszę o wsparcie finansowe, gdyż tworzenie filmów jest kosztowne. Jakie mam plany na przyszłość, jeśli chodzi o mój kanał? Nadal chcę się rozwijać i w miarę możliwości uatrakcyjniać swoje materiały. Chcę, aby były one na coraz lepszym poziomie i także chciałbym jeszcze rozszerzyć zasięg swojego kanału, czyli zwiększyć liczbę odbiorców.
Nie wiem, na ile starczy mi sił, zdrowia, funduszy, w każdym razie nadal chcę to robić. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że oglądacie moje filmy. Dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia i udostępnienia. Wiem, że to dość oklepane sformułowanie, ale sądzę, że te rzeczy mają znaczenie dla twórcy i stanowią motywację do dalszego działania, do dalszego rozwoju. Dziękuję i pozdrawiam.